Kierowcy mogą już korzystać z gładkiej jak stół ulicy Budryka. Zakończył się bowiem ostatni etap remontu głównej ulicy na Binkowie.
Teraz jest pięknie. Dla mnie to się zrobiło takie porządne osiedle, bezpieczne dla naszych dzieci, które chodzą tu do szkoły. My jesteśmy zachwyceni.
No ładna, ładna. No. Do tego, co było przedtem, to jest w porządku.
Są zabezpieczenia dla dzieci, są pasy na jezdni, rowerowe również, także uważam, że jest bezpiecznie.
Jaką ocenę możemy miastu wystawić za tą drogę?
Za tą drogę szóstka, najwyższą.
Wystawiam 10 na 10.
Budowa 7 osiedlowych uliczek na Binkowie również jest już na ukończeniu. I jeszcze jedna drogowa informacja. Lada moment ruszy budowa kolejnej bełchatowskiej ulicy. Mowa o Stalowej. Umowa z wykonawcą jest już podpisana. Nowa droga powinna być gotowa w ciągu 18 miesięcy. A teraz przenosimy się do piątki, której uczniowie mają bardzo zielone lekcje. W nowym zakątku dydaktycznym poznają świat roślin i owadów.
Lekcje na świeżym powietrzu, lekcje na otwartej przestrzeni, dobrze zaprojektowanej, dobrze zaplanowanej, to bardzo dobra rzecz.
Chcielibyśmy, żeby uczniowie obcowali właśnie z naturą szeroko pojętą w takim właśnie zakątku dydaktycznym.
Jak najczęściej wyciągajmy te dzieci z ławek, aby mogły poznawać tą przyrodę naturalnie, tak? A tutaj, jeśli to się pięknie rozwinie, to będą miały taką możliwość.
W nowej ekopracowni uczniowie mają już lekcje biologii, przyrody i geografii. Mijający tydzień obfitował w wydarzenia dla najmłodszych. Z okazji Dnia Dziecka w niedzielę bawiliśmy się w Parku Olszewskich. Motywem przewodnim zabawy była olimpiada.
Staramy się promować fajne aktywności po to, żeby zarażać dzieciaków sportem, po to, żeby gdzieś jednak i aktywnie spędzali czas, ale też w dorosłości mieli ten gen sportowca, bo na pewno na dobre im to wyjdzie.
Na festiwalu Re:Aktor bawiły się całe rodziny, dzieciaki, młodzież, rodzice i dziadkowie.
Przyszliśmy tutaj na Dzień Dziecka z synem, zobaczyć, jak jest, i naprawdę jestem bardzo mile zaskoczona. Impreza jest super.
Jak się biegło? Powiedz nam.
Fajnie.
Bardzo jestem z niej dumna.
Tak?
Pierwsza dziesiątka, była w pierwszej dziesiątce.
Jak wam się w ogóle impreza podoba?
Bardzo fajnie zorganizowana, bardzo fajnie, na pewno będziemy korzystać. Teraz idziemy na dmuchańce, tak?
Dziękujemy wszystkim uczestnikom Olimpijskiego Dnia Dziecka za wspólną zabawę, a partnerom i sponsorom za pomoc w organizacji. Świetna atmosfera panuje także w miejskich szkołach i przedszkolach. Na rodzinnych piknikach atrakcji nie brakuje. Artystyczne popisy, bańki mydlane, malowanie buziek i grillowanie. Generalnie wszyscy bawią się znakomicie. W tym tygodniu odbyło się także śniadanie biznesowe zorganizowane przez Akademię GKS Bełchatów. Spotkanie było okazją do rozmów na temat współpracy z Akademią, a także planów na przyszłość.
A teraz informacja dla fanów Skry. Klub otworzył właśnie swoje muzeum w Bawełniance. Warto zajrzeć, zobaczyć archiwalne zdjęcia, najważniejsze trofea czy stroje meczowe i poznać historię żółto-czarnych. W tę niedzielę ponownie pójdziemy do urn. Tym razem będziemy wybierać europosłów. Lokale wyborcze będą czynne od 7 do 21. Ich listę oraz adresy znajdziecie oczywiście na miejskiej stronie bełchatów.pl.